Chciałem taką jedną kwestię wyjaśnić, mianowicie kto ma lepsze zdjęcie z Igą Świątek, jednak ty czy Marcin Janusz?
Nie wiem, myślę, że mi to jest naprawdę wszystko jedno. Możemy powiedzieć, że Elvis ma lepsze.
Ale widziałeś to co napisał, że prosił, żeby ciebie tam wyciąć z tego zdjęcia, czy ktoś może usunąć?
Tak, widziałem, to jest jeszcze część takiego żartu wewnętrznego, powiedzmy. Teraz nie będę się tutaj rozwodził i go opowiadał, ale powiedzmy, że to miało troszkę głębszy sens niż tylko estetyka zdjęcia.
Okej, rozumiem, to nie będę wnikał. Ale taki pozytywny też akcent z tą Igą, prawda? No, mówią wszyscy, że przyniosła wam szczęście, chociaż wiadomo, że temu szczęściu musieliście bardzo, bardzo pomóc.
Jasne, że tak. Myślę, że to jest ważne, żeby się polscy sportowcy nawzajem wspierali. Na pewno gdybyśmy my mieli okazję pójść do niej na jej rozgrywki, to na pewno też byśmy z wielką chęcią z tego skorzystali. Tak samo jak bardzo chętnie przeszlibyśmy się na lekką, na pewno na koszykarzy, na siatkarzy plażowych, wszędzie byśmy chętnie chodzili. Ale mamy to szczęście, że nie mamy na to czasu. Ale za każdym razem, jak widzimy jakichś polskich sportowców u nas na trybunach, to zawsze cieszy.
Ten mecz ze Słowenią najlepszy w tym sezonie całym reprezentacyjnym?
W tym sezonie zdecydowanie tak.
Tak naprawdę wszystko w tym meczu zagrało, czy jeszcze jest trochę do poprawy, jak to oceniasz?
Zawsze jest trochę rzeczy do poprawy. Tak naprawdę każdy element można wykonać zawsze troszkę lepiej, ale myślę, że jeden czynnik, który już ciężko będzie wzmocnić, to nasz mental, który mieliśmy w tym meczu i jeżeli go utrzymamy, to na pewno będzie dobrze.
Właśnie po takim meczu przychodzi jakieś takie trochę odprężenie, no bo jednak ściągnęliście z siebie tę presję oczekiwań. Myślę, że to był ten główny mecz, ten, który się wiązał z największymi właśnie oczekiwaniami.
Może delikatne rozluźnienie gdzieś wczoraj nastąpiło po tym meczu, bo mieliśmy mnóstwo czasu, żeby jeszcze wczoraj odpocząć i to przemyśleć, obejrzeć inne spotkania, ale dzisiaj od rana już pełen fokus na to, co będzie jutro.
I czego spodziewasz się jutro?
Myślę, że minimum tak ciężkiego spotkania, jak zagraliśmy w ćwierćfinale, a w ogóle bym się nie zdziwił, gdyby było ono jeszcze cięższe.
To będą inne Stany niż te, z którymi graliście w Gdańsku tuż przed wylotem.
Na pewno, na 100%. Myślę, że oni nie byli wtedy jeszcze gotowi w 100%, tak samo jak my nie byliśmy w 100% w formie. Teraz już jesteśmy na takim etapie, że obydwie drużyny są jak najlepiej przygotowane do grania i myślę, że ten mecz będzie na o wiele wyższym poziomie niż ten w Gdańsku.
Ta wasza forma cały czas zwyżkuje? Czujesz to po sobie, że te kolejne występy są coraz to lepsze?
Ciężko powiedzieć. Teraz zagraliśmy bardzo dobre spotkanie. Myślę, że łatwiej będzie odpowiedzieć na to pytanie po meczu.
Zagrywka to jest coś, co wam bardzo dobrze wychodzi w tym turnieju. Ta hala jest taka wdzięczna do zagrywania, jak to oceniasz?
Na pewno nie jest taka w czymś przeszkadza. Jest zwykłą halą. Myślę, że to, że zagrywamy nieźle na tym turnieju, nie jest zasługą tego, gdzie gramy, tylko w jaki sposób gramy.
Jak myślisz, czy teraz te oczekiwania wobec was w jakiś sposób będą na was wpływały?
Myślę, że nie. Oczekiwania, niezależnie od tego, jak gramy, kiedy gramy, o co gramy, wobec nas zawsze są bardzo wysokie. Jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Zresztą sami od siebie wymagamy chyba jeszcze więcej, niż wymagają tego kibice i dziennikarze, także to jest coś, z czym żyjemy na co dzień i na pewno w tym momencie to się nie zmienia.
Przed tym meczem ze Stanami, na co byś zwrócił uwagę, jeśli chodzi o przeciwnika, takie ich najmocniejsze strony?
Nie jest to drużyna, która ma dwa dobre elementy i cztery średnie. To jest drużyna, która gra kompletną, bardzo dobrą siatkówkę, więc w tym momencie ciężko jest mi wyróżnić jedną rzecz, na którą trzeba bardzo uważać. Tak jak powiedziałem, to jest drużyna składająca się z graczy kompletnych, którzy potrafią wykonywać wszystkie elementy na bardzo wysokim poziomie i na pewno musimy się przygotować na to, że będzie trzeba zagrać tak samo kompletny i dobry mecz.
Los was nie oszczędza na tym turnieju, bo najpierw Tomek miał problemy, teraz problemy ma Bieniu. Możesz powiedzieć, jakie są nastroje w drużynie, jak wy to odebraliście?
Los nas nie oszczędza praktycznie od początku tej naszej trzyletniej przygody, powiedzmy, w tej grupie, którą objął trener Grbić, bo praktycznie w każdym sezonie kogoś nam brakuje, czy to był Norbi w pierwszym roku, czy w drugim, w zeszłym sezonie brakowało Kurasia, brakowało też Bienia, także takie jest życie, nie jesteśmy w tym osamotnieni, każdemu przytrafiają się kontuzje i trzeba na bieżąco rozwiązywać problemy, które się ma.